No hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Krisu i zapraszam na 50. odcinek jubileuszowy z serii FIFA 15 Ultimate Team na moim kanale. Jako że jest to odcinek numer 50, podzielimy go sobie na takie dwa party, na takie dwie części. W jednej części zrobię dla was 100 tysięcy coinsów pack opening, jako że jest Sergio Ramos, Gonzalo Higuain również jest jako karta Man of the Match, pomarańczowa za jeden dostał za finał klubowych Mistrzostw Świata dla Realu Madryt, który został ostatecznie puchar właśnie przez drużynę królewskich wygrany. Drugi dostał za wczorajszy mecz, chodzi o Higuaina oczywiście, dostał mecz za mecz Napoli z Juventusem Turyn w ramach Super Pucharu Włoch, które to właśnie Napoli po karnych z Juventusem wygrało, więc do tego dochodzi jeszcze oczywiście drużyna tygodnia, Santi Cazorla, Benatia czy Feghouli na przykład z tych lepszych kart oraz oczywiście tacy zawodnicy jak Ibrahimowicz, Ronaldo, Messi nadal do trafienia w paczkach, więc dzisiaj 100 tysięcy coins pack opening to będzie pierwsza część 50. jubileuszowego odcinka z Ultimate Team na moim kanale, a jutro 3 mecze w lidze numer trzeciej, również jako ta druga część tego 50. odcinka. Żeby nie przedłużać, bo czeka nas wydanie 100 tysięcy coinsów, czyli coinsy spadamy do 45, tak około do 45 tysięcy, lecimy z coinsami w dół, 100 tysięcy na paczki, te za 7,5 tysiąca, nie będę się tutaj w te premiowane tutaj gdzieś rozdrabniał i mam nadzieję, że naprawdę ustrzelicie coś fajnego, chociaż czekajcie, te za 7,5, te za 15 tysięcy są też ciekawe, bo w nich będzie jedna karta świecąca więcej ostatecznie, tak? Dobrze mówię. No nie wiem, jak byście woleli, czy otwieramy te promocyjne? Chyba wyjdzie ich 15, 30, 60, no coś koło 5, 6 paczek, czy otwieramy te za 7,5 i wyjdzie ich wtedy chyba z 13, 14 dokładnie. Kurczę, nie wiem, teraz się będę chwilę zastanawiał pewnie. Nie wiem, jak wy myślicie. Kurczę, jestem troszkę jestem sam ciekawy, bo tu wyjdą, zobaczcie, tu przy dwóch paczkach wyjdzie łącznie 6 rzadkich kart, a tutaj przy jednej za dwa razy tyle co ta wyjdzie 7, czyli łącznie jedna złota karta wpadnie. No może być to kontrakt albo nie wiem, herb jakiś wyjątkowy czy strój, no ale mimo wszystko, jakby nie patrzeć, tutaj karta wpada więcej. No otwórzmy to może te premiowane. 50 tysięcy coinsów mamy, znaczy 60 tysięcy, 100 tysięcy coinsów do wydania, 50. odcinek, więc jubileuszowy. Otwórzmy śmiało paczki specjalnie na naszą, uznajmy, że to są specjalne paczki dla nas, tylko dlatego, żeby uczcić nasz 50. odcinek z Ultimate Team, więc otwierajmy paczki premium. Pierwsza paczka, ja naprawdę mam nadzieję, że tutaj będzie leciało coś niesamowitego. Otworzymy sobie tych paczek 5, tak? 5. 5 razy 15.
45, 60, 7, no 6 nawet, 6 paczek otworzymy śmiało. Po prostu wyzerujemy do 47 tysięcy końców i zobaczymy, co poleci. Pierwsza paczka otwieram i naprawdę liczę, że coś tutaj będzie nam spadało dobrego. Pierwsza paczka już się kręci i w niej... Ach, Cerci. Tylko Cerci. No, nie jestem z tej karty oczywiście jakoś bardzo zadowolony. Trochę kondycji, karta na kontuzję, kończący. 1000 końców, bardzo przyjemnie, aczkolwiek no gdzieś tutaj to na pewno mnie nie przekona. Wszystko wysyłam do klubu, jeżeli coś będzie warte, to później będę to sprzedawał, końce oczywiście będą tutaj w klubie. A jeżeli coś nie będzie nic warte, no to po prostu w klubie zostanie, czasem tych zawodników poużywam tam do gry offline. Więc jak najlepszy w tej karcie, w tej paczce był Cerci. No nie jest to zawodnik na pewno, którego byśmy tutaj bardzo, bardzo oczekiwali, więc jedziemy z drugą paczką. Naprawdę mam nadzieję, że chociaż jedna jakaś naprawdę niezła karta tutaj poleci. Druga paczka na dzisiaj, a w niej? Ach, Coutinho. No kręcimy się gdzieś po tych dobrych klubach. Tutaj Atletico Madryt, chociaż to by z Atletico mógł wpaść, żeby paczka była zwrócona. Chyba nie ma takiego zawodnika. Niby gdzieś tam może Griezmann inform kiedyś, no ale tak to ciężko. No a na przykład z Liverpoolu jakby poleciał Balotelli, no to myślę, że on tam jakieś grosze jest warty. Zobaczcie, wcześniej Cerci, teraz Atletico Madryt prześladuje nas Atletico. No paczka chyba, jak widzicie sami, bez większych tutaj wspomnień i miłości. Coutinho na pewno najlepszy zawodnik w niej, ale Coutinho warty nic nie jest. Oczywiście wszystko do klubu. Otwieramy dalej. O, Arszawina już tutaj mamy, więc szybki quicksell bez tam rozdrabniania się. Arszawin była, no powiedzmy gwiazda Arsenalu, nie jest na pewno nic warty. Kolejna paczka. Zresetujmy tutaj. Ustawmy dom i ją po prostu otwórzmy. Szukajmy czegoś dobrego, szukajmy czegoś, co nam tutaj za chwilę da naprawdę dużo szczęścia. Tarasow. No Tarasow na pewno nam tutaj dużo szczęścia nie przyniesie. Sarmiento. O, mamy tutaj Gerardo Martino, byłego trenera Barcelony. Ta karta PS na PNT te też również nie będzie tutaj dużo warta. Tych panów wyślemy sobie na listę transferową. Chociaż Fischera nie. Fischera myślę od razu się pozbędziemy. No nie muszę chyba mówić o tym, że ta paczka jest naprawdę no bez większych tutaj emocji. No bez większego szczęścia. Otwieramy dalej. Chciałbym coś trafić naprawdę. Zresetuję tutaj, pozwólcie, sklep, żeby może coś, no żeby chociaż coś trafić, co zwróci te 100 tysięcy końców, jakiś Di Maria, jakiś Aguero, no cokolwiek, ja tu nie żądam Cristiano Ronaldo, zobaczmy tym razem Vidic, no jeżeli to byłaby FIFA 13 i byłby to Nemanja Vidic z Manchesteru United jeszcze, to bym się bardzo cieszył. No mamy Niemca z Bayernu, no ale taki Schweinsteiger, no ale niestety nie, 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 tylko Rode, tak, to był Rode, przepraszam, że się cofnę, tak, Rode. A ogólnie Kotwica, Emirates Stadium sobie ustawmy jako aktywny, ponieważ jedziemy nadal na Allianz Arenie. Tak na szybkość sobie ustawmy. No i reszta kart do klubu, co tu mam dużo mówić. Paczek już nie za dużo zostało do otworzenia, jak widzieliście, no nie jest to na pewno tutaj szczyt naszych marzeń, no ale otwieramy dalej. Otwieram dalej trzy paczki do końca, na to wszystko wygląda.
Przedostatnia paczka. 15 kolejne tysięcy końców i proszę o coś dobrego, naprawdę proszę, 50 odcinek i jest! Jest chyba najlepsza karta w historii naszych pack openingów. Najlepszą był sprzedany za 15 tysięcy też gracz Chelsea Londyn, lewy obrońca Luis Felipe Kasmirski, a teraz trafiamy Seska Fabregasa. Chyba jest Fabregas więcej warty niż 15 Nie. Ależ te ceny poszły w dół. Jak ja na początku zaczynałem w FIFA 15 składem z Barclays Premier League, to Fabregas kosztował 25 tysięcy końców. Ja o nim mogłem tylko marzyć. I aż tak to wszystko poszło w dół, że Fabregas kosztuje już 3000? Ludzie, nie wierzę, no po prostu nie wierzę. A już myślałem, że jakaś nadzieja będzie przebicie 15 tysięcy końców, które dostałem za Felipe Luisa Kasmirskiego, kiedy trafialiśmy go chyba nawet... Nie, dwa pack openingi temu, więc bardzo dawno temu już. Kurczę, no widzicie, a tak się trochę ucieszyłem, że wpadł Fabregas, no bo ogólnie to jest dobra karta, jakby nie patrzeć tak w hierarchii otwierania paczek, no ale to jest bezwartościowa karta w tej chwili. Nie jest warta dużo pieniążków, dużo końców, co oczywiście ją tutaj skreśla z naszych marzeń o tej karcie. Dobra, dwie paczki, nie rozdrabniajmy się, wyresetujmy jeszcze raz ten sklep. Wejdźmy jeszcze raz w ten sklep. Jest Leo Messi i Eden Hazard, to może oni nam przyniosą szczęście i ta paczka obok będzie naprawdę szczęśliwa. To jest przedostatnia paczka w dzisiejszym pack openingu, a w niej Peter Crouch. Peter Crouch. Lubiłem kiedyś tego zawodnika, jak byłem mały. Był wysoki, <laughs> a ja mały. <laughs> Grał dobrze. A teraz trafiam go i nie jestem z niego zadowolony naprawdę. Peter Crouch tutaj w najmniejszym aspekcie nie zwróci nam tej paczki. Nic nam chyba jeszcze paczek nie zwróciło. Wszystko do klubu, nic nie jest warte powyżej kilku tysięcy. I ostatnia paczka, akurat zobaczcie, jak ładnie trafimy do 45 tysięcy. Wyzerujemy. Nie ma wyjścia. Otwórzmy ją i zobaczmy, co będzie w ostatniej paczce w dzisiejszym pack openingu. Tym razem co trafiamy? Abu Dhabi. Abu Dhabi. I co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć na temat tego pack openingu? No zobaczcie. O jejku, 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 jejku. Nic ciekawego, nic, co chociaż odrobinę zwróciłoby te 100 tysięcy końców, które przeznaczyłem na ten pack opening. Dodam, że te 100 tysięcy końców kosztowało mnie aż 5 zł tym razem. Oczywiście sponsorem dzisiejszego pack openingu jestem ja. <laughs> Nikt mnie nie sponsoruje, więc... Co mogę powiedzieć? No, Cesc Fabregas najlepszym zawodnikiem, jakiego trafiliśmy.
No, mi się zostaje z wami pożegnać. Niestety, jak widzieliście, ten pack opening nie był nawet za grama ciekawy i tylko Cesc Fabregas poleciał. Jeżeli ten Fabregas by mi poleciał w moim drugim pack openingu, nawet trzecim, to te 20-15 tysięcy by było, a tak to teraz Cesc Fabregas kosztuje 3000, sami widzieliście, więc no jak ja mogę być zadowolony z tych paczek? No nie mam prawa być z nich zadowolony. Żegnam się z tej pierwszej części 50. odcinka z Ultimate Team. Jutro widzimy się w części drugiej, kiedy już wrzucę wam trzy mecze. Pierwsze trzy mecze w lidze numer trzeciej w tym drugim sezonie, bo już raz byliśmy w lidze numer 3, już nawet tutaj wygrywaliśmy, ale ostatecznie spadliśmy, więc co? Więc teraz do niej wracamy i postaramy się osiągnąć lepszy wynik. Ja się z wami żegnam, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam was, życzę wam wesołych świąt, chociaż jeszcze jutro wam pożyczę, jak już tak będzie dzień przed Wigilią. Trzymajcie się, na razie, hejos!